I'm loading up my clip, got a plan for tonight. A Glock in my hand, in my pocket is a knife. I'm looking for a victim, pushing keys on the scheme. I wanna make a stain for a million ride clean. I'm loading up my clip, got a plan for tonight.
Siemanko, siemanko, witajcie w Nowym Moto Centrum. Dziś chciałem Wam pokazać Berettę. Berettę 1000 W ECO. Dobrze słyszeliście, 1000 W ECO, ponieważ jest to elektryk. Świetna propozycja dla młodszych riderów o mega sportowym, świetnym wyglądzie. Bardzo fajna propozycja dla osób, które mieszkają gdzieś w zamkniętych osiedlach, nie mają jakiegoś swojego większego placu do pojeżdżenia, bądź też zamkniętego terenu. Przede wszystkim przez to, że jest cichutki, nikomu nie przeszkadza, a nawet jak jedziemy do lasu, to też nas nie słychać. Co daje nam to, że jest elektryk, zanim jeszcze przejdziemy tam do samego napędu, który Wam pokażę, to mega fajną sprawą, a zwłaszcza dla młodzieży, która będzie zaczynała swoją przygodę z jazdą na kładzie, jest to, że mamy trzy tryby prędkości przełączane tutaj przy manetce oraz trzy tryby tego, jak quad nam startuje, więc jest łagodnie, później mamy taki średni start i taki naprawdę już mocne kopyto. Oczywiście jest wyłącznik prądu, co być musi. Tutaj mamy to, co widzicie, tam mamy ukryte akumulatory, a z tyłu pojazdu jest silnik. Silnik zamontowany bezpośrednio na osi pojazdu, oczywiście wyposażony w mechanizm różnicowy. Z tyłu dwa hydrauliczne, bardzo fajne, mocne, wydajne hamulce. Tak nam się prezentuje Beretta 1000 W ECO. Bardzo fajna propozycja na ten nadchodzący sezon. Koła ósemeczki z takim fajnym crossowym bieżnikiem. Nie jest ta guma jakaś bardzo twarda, więc opona, która też już będzie nam w terenie pracowała. Berettę mamy dostępną w kolorze czarno-zielonym i czarno-pomarańczowym. Stylistyka tego pojazdu naprawdę bardzo fajna, przemyślany design. Jeśli chodzi o jakość pojazdu, pojazdy Beretta słyną z tego, że są naprawdę dobrej jakości, fajnie wykonane, solidnie poskręcane. A biorąc pod uwagę, że jest to pojazd elektryczny, można powiedzieć, że jest praktycznie bezobsługowy. Tak Beretty prezentują nam się od przodu. To są światła takie mijania teraz uruchomione. Pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda po kliknięciu dalej. Zaświecają nam się takie niebieskie daylighty oraz dość mocne halogeny.
Beretta wyposażona również jest w prędkościomierz, który pokazuje stan naładowania baterii oraz przebieg pojazdu. Handbary, bardzo fajna rzecz, ochrania nam dłonie. Przy kołach mamy takie imitacje bedlocków. Fajnie to wygląda, dopełnia całości. Beretta na ten moment w bardzo fajnej cenie. Jest to 5599 zł detal, więc naprawdę bardzo ciekawa propozycja. Niebawem, jak troszeczkę poprawi się pogoda, pokażemy Wam, jak Beretta jeździ. Ale my mieliśmy okazję już ją testować, naprawdę bardzo fajne wrażenia z jazdy tego elektryka. My tymczasem bierzemy się za kolejne projekty. Trzymajcie się i do zobaczenia w terenie. Siemanko!
A Glock in my hand, in my pocket is a knife. I'm looking for a victim.